Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych w dzisiejszym nagraniu, co zawiera kurs Skuteczne Strategie Świecowe. Nie jest żadną tajemnicą, że wychodzimy od wybić kwartalnych jako strategii dla początkującego. Testy są robione na tej samej bazie danych. Podejście jest zyskowne, z lewej 100 spółek w portfelu, z prawej 20 spółek w portfelu. I w zasadzie można by było na tym poprzestać. Przeszkadzają nam dwa elementy. Po pierwsze, wymaga to całodziennej uwagi. W związku z tym wprowadzamy wejście na zamknięciu tygodnia. Czasem kupimy drożej, a czasem w ogóle nie kupimy, bo rynek jedynie dotknął i spadł. Niektórzy inwestorzy mają teraz mało czasu, są zajęci zawodowo i propozycja bycia inwestorem weekendowym jest jednym z kierunków. Kupno zielonej ze stop loss na czerwonej na koniec tygodnia. Kupno po 3,90, wyjście po 21,96. Proste. Zlecenia się składa na poniedziałek po analizie weekendowej. Wyniki widzimy na ekranie. Testujemy różne parametry zielonej i czerwonej i wybieramy kombinację najlepszą. Niestety jest jedno ale, czyli duże obsunięcie na kapitale. 57% to dużo. Wyniki są, ale ryzyko duże. W celu obniżenia obsunięcia na kapitale wprowadzamy wstęgę miesięczną. Jak będzie trend, to w nim będziemy. Zyskujemy mniejsze obsunięcie w zamian za niższą skuteczność i chcemy te dwie techniki połączyć. Po pierwsze, lepiej mieć stop loss na wstędze w punkcie 1, aniżeli w punkcie 2. Zmniejszamy ryzyko i nam spada obsunięcie na kapitale w przypadku transakcji nieudanej. Po drugie dlatego, że lepiej wyjść z Asbisu po 20,88, aniżeli po 16,93. Chronimy zysk, jak idzie w naszą stronę. Jednocześnie zgodność ramy miesięcznej i kwartalnej poprawia nam skuteczność wejścia, bo mamy dwa kryteria. Następnie tuningujemy wejścia wstęgą tygodniową. Lepiej wyjść z CDR po 373, aniżeli trzymać stop loss na 328. To samo z Asbisem. Lepiej wyjść po 23,92, aniżeli po 16,93. Pytanie, czy to płaci? Czy zbyt bliski stop loss nam nie zaszkodzi? Wiadomo, że jak jest trend, to wszystko fajnie, tylko co będzie, jak rynek pójdzie bokiem? Wstęga span teoretycznie przed tym chroni, ale i tak się zdarzają pułapki. Ograniczamy liczbę fałszywek, ale dalej się zdarzają. Najbardziej nas irytują takie trendy boczne i transakcje kupi sprzeda, kupi sprzeda. Podejście zarabia, ale irytują nas pułapki. Z pomocą przychodzi koncepcja, która pomija ten sygnał sprzedaży. Omijamy także fałszywki na kupno, oczywiście ryzykujemy tym, że rynek nam może uciec. No i zadajemy sobie pytanie, czy warto. Teoretyczny wynik z prowizją na 100 spółkach z lewej strony, z prawej dla 20 spółek w portfelu. Stosujemy system mechaniczny oparty na analizie międzyinterwałowej.
Można to handlować na dowolnej platformie, bo wskaźniki są proste. Jak wygląda nauka i weryfikacja sygnalna? Czy oglądamy tylko dobrze dobrane przykłady? Analiza strategii w historii CDR. Symulacja inwestycyjna na M i Q. Ktoś może powiedzieć, że Asbis był łatwy i on jest w symulacji. Był łatwy od 2020 roku, a symulacja się zaczyna w 2018 roku i jak widzimy, to trudny wykres. MRB od 2015 roku. I jak widzimy, to nie był łatwy wykres. Kolejne symulacje inwestycyjne z PANW w kierunku M. I znowu ktoś może powiedzieć, że na przykład ACP był łatwy i on jest w symulacji. Rozegranie tego okresu na wstędze M było bardzo trudne i my to robimy. Handlujemy także DAT. Nie wybrałem wykresów łatwych. Mierzymy się także z trendem bocznym na XTB. Kolejne symulacje inwestycyjne, porównanie z PANW i koncepcji Bernsteina. Jak widzimy, od 2016 roku. To nie był łatwy okres. Czy łatwo się nauczyć analizy? W AmiBrokerze na żywych wykresach nauka analizowania krok po kroku. W sumie 300 wykresów. Trening sytuacyjny, warsztaty. Ważna uwaga. Skuteczność maksymalna w testach mechanicznych to 40%. Jednocześnie zyski oczekiwane to 20-30% rocznie. Tyle daje mechanika. I teraz dwa elementy. Po pierwsze, chcemy ten wynik poprawić. Po drugie, mamy sygnał kupna na 20 spółkach jednego dnia. I teraz, które dwie wybrać z tych 20 do naszego portfela? Te, które mają setup. To podejście dla bardziej zaawansowanych. Z zestawu setupów wybieramy jeden, ten, w którym się będziemy specjalizować. W kursie symulacja na KGHM okres 1999-2022. Proszę zauważyć, że do symulacji nie są wybierane dobrze dobrane przykłady. KGHM praktycznie nie zmienił ceny od 2011 roku. Dużą wagę przykładamy do zarządzania stratami. Na pojedynczych instrumentach testujemy 43 systemy trendowe i wybieramy najlepsze. 4 spółki, które widzimy na ekranie, są wyniki lepsze i gorsze. Wybieramy najlepsze. Co ciekawe, paradoks polega na tym, że żaden z systemów nie dał straty. Zwycięzcą został numer 46 i lepiej go handlować, aniżeli na przykład system numer 12. Jednak nawet system 46 ma swoje ograniczenia i sprawdzamy je w symulacji inwestycyjnej. Nie na dobrze dobranych przykładach, ale właśnie w trudnych sytuacjach, których przecież nie zabraknie na rynku realnym. I teraz, drodzy Państwo, rzecz niezwykle ważna. Robimy test 2018-2022, 4 lata, 100 spółek do portfela. Wyszło tyle i jest to standard. Około 20% rocznie, obsunięcie 19%. Ktoś może teraz zapytać, gdzie są te miliony, które widzieliśmy tak niedawno. One są tutaj.
Wartości pieniądza w czasie, czyli pieniądzu procencie składanym. Wynik 20 milionów z prawej strony robi nam to, że handlujemy systematycznie od 1999 roku. Proszę zauważyć, że roczne stopy zwrotu są podobne z lewej 23,21 roczne, z prawej 25,73. Na tyle możemy liczyć, a jeżeli chcemy więcej, to musimy wprowadzić do analizy formacje i setupy uznaniowe. 11 modułów, 41 lekcji. Kurs Skuteczne Strategie Świecowe to kompletny materiał dotyczący handlu z trendem w wariancie mechanicznym plus wspomaganie formacyjne i setupowe. Pełny opis kursu znajduje się na stronie skutecznestrategieświecowe.pl. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.